Cześć, witam Was w kolejnym niewinnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, przeniesiemy się do Rzymu, a dokładniej do Watykanu. Może nie na modły, ale w sumie no to wszyscy tutaj zebrani in art we trust, czyż nie? <laughs> Chciałabym Wam opowiedzieć o Kaplicy Sykstyńskiej i naszym drogim Michelangelo, który no nieraz pojawiał się w niewinnych odcinkach, bo niezły z niego łobuz. A my takich lubimy, bo to no, zawsze ciekawiej. I proszę powitać partnera dzisiejszego podcastu, bo powstaje we współpracy z multimedialną wystawą. Nie zgadniecie jaką? <laughs> Kaplica Sykstyńska Dziedzictwo. Więc jak widzicie, idealnie w temacie, ale o tym jeszcze Wam opowiem, bo zaczniemy od początku, ale nie od samego, żebyśmy nie pomarli z nudów tych dat, nazwisk papieży i innych ciężkich tematów, bo nie wiem, czy wiecie, ale Kaplica Sykstyńska nie jest wyłącznie dziełem Michała Anioła. Co prawda to on sprawił, że zapiera dech w piersiach, ale przez jej progi przewinęło się naprawdę wiele rąk, które dokładały od siebie cegiełkę w jej wielkości, oczywiście artystycznej. Papież Sykstus czwarty wymyślił sobie, żeby zlecić budowę kaplicy w swojej watykańskiej rezydencji. Zapytacie po co? No jak to po co, moi drodzy? On chciał, żeby Rzym stał się renesansowym centrum, które będzie zachwycało. Dobry plan, skromny jak na <laughs> członka kościoła przystało. Ale okej, kaplica zaprojektowana jest na planie prostokąta, no z zewnątrz jest dosyć skromna. Tutaj jest czterdzieści z hakiem metrów na czternaście metrów szerokości, a wysoka jest na prawie dwadzieścia jeden metrów. Imponujące wymiary, nie ma co ukrywać. A bigger is better, prawda? No i ozdabianiem kaplicy w tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym roku zajęła się grupa najzdolniejszych, najwybitniejszych włoskich artystów. Oni ich sprowadzili aż z Toskanii. I wiecie, że między innymi jednym z nich był Sandro Botticelli? Ciekawe. Był tam też, oczywiście nie mogę tego pominąć, ale był Pietro Perugino, Domenico Ghirlandaio i Cosimo Rosselli. To było płynne, bo tam jeszcze jest kilku innych, którzy dołączyli, ale w każdym razie oni zajęli się robieniem czy też tworzeniem dwóch cyklów fresków. Jeden był o Mojżeszu, a drugi o Jezusie. I nie wiem, czy już mówiłam, ale moi drodzy, fresk to tak w największym skrócie malowanie na świeżym tynku. Uważam, że to jest ważne, byśmy czasami otworzyli ten art słowniczek, bo fresk to jest no, dosyć trudna technika. Po pierwsze jest to fascynujące, <laughs> taka moja urocza ciekawostka, że pigment mieszano kiedyś z deszczówką.
A poza tym jest ciężka, bo jak tynk zaczyna wysychać, no to przestaje łączyć się z farbą, więc no nie ma miejsca na pomyłki, bo jak wyschnie, to już nie można go naprawić. Ale są plusy, no bo jest jedną z najtrwalszych technik, no więc nie ma co się dziwić, bo mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, a on ma pięćset czterdzieści jeden lat. No, <laughs> takich zabytków to Ameryka <laughs> nie widziała na oczy. W każdym razie, trzy lata później zmarł papież Sykstus czwarty, więc no nie doczekał biedaczek się ukończenia ozdabiania kaplicy, a jego następcy no nie byli skorzy do kończenia jego wizji, ale spokojnie, bo tylko <laughs> dziewiętnaście lat później na tronie zasiadł bratanek Sykstusa, czyli Juliusz drugi. I on chciał dokończyć dzieło Sykstusa, to nie wiem, no chyba rodzinne, ta wielkość, <laughs> ego. No i tu zaczyna się cała historia, ponieważ Juliusz stwierdził, że to Michał Anioł mógłby zająć się malowaniem w kaplicy. Osobiście uważam, że był to no, dobry ruch, tyle, że Michał Anioł to raczej słynął z na przykład rzeźby Dawida albo z Piety, którą zresztą można zobaczyć podczas tej imersyjnej wystawy Kaplicy Sykstyńskiej jako reprodukcję, no ale o rzeźbach Wam opowiadałam w innym <laughs> odcinku. Jakby musicie sobie uświadomić, że wielkie ego Juliusza w zderzeniu z wizjonerskimi pomysłami i również wielkim ego Michała Anioła to mieszanka wybuchowa, bo ciekawą ciekawostką jest fakt, że Juliusz na początku chciał, by Michael zaprojektował jego grobowiec, ale Michał Anioł <laughs> odwalił tak ambitny projekt, że Juliusz po prostu nie miał tyle pieniędzy, nie było go na niego stać, więc się chłopcy pokłócili i Michał Anioł wyjechał, ale wrócił po kilku latach, <laughs> kiedy już emocje opadły. I mimo tego, że Michał Anioł zawsze powtarzał, że jest rzeźbiarzem, to Juliusz zlecił mu ozdobienie sklepienia Kaplicy Sykstyńskiej. Ryzykownie, ale no kto nie ryzykuje, ten, <laughs> ten nie ma ładnego sklepienia. Ale jest też inna wersja, która mówi o tym, że Juliusz zlecił mu te freski z premedytacją, żeby utrzeć mu nosa i go urazić, bo dla niego jako rzeźbiarza była to lekka zniewaga. To wiecie, miało być utarcie nosa po tym grobowcu, który był nader <laughs> drogi. W każdym razie chłopcy trochę się droczyli, kłócili, ale dzieło powstawało. Także e, trochę Wam o nim opowiem. Co prawda ja byłam dwa razy w Rzymie w styczniu, bo lubię zabierać przyjaciół na swoje urodziny do Włoch, e, w każdym razie tam, gdzie są najtańsze loty. I nigdy nie dotarliśmy do Watykanu, bo tam wiecie, jednak dwa, trzy dni to za mało było moim zdaniem.
Ale na to jeszcze przyjdzie czas, no mocno w to wierzę. Ale za to na aperitivo ja z przyjemnością wybiorę się do tej wirtualnej wersji Kaplicy Sykstyńskiej. Wiem, że teraz wystawy imersyjne są bardzo popularne, ale ta brzmi kozak. Dlatego stwierdziłam, że się z Wami podzielę tą informacją, bo wyobraźcie sobie, że ta kaplica jest odwzorowaniem praktycznie jeden do jednego Kaplicy Sykstyńskiej, tylko że ma niższy sufit, co osobiście uważam za genialne rozwiązanie, bo można się przyjrzeć wszystkim szczegółom z bliska. Więc ja Wam o nich poopowiadam, żebyście wiedzieli, na co zwracać uwagę, jak już się wybierzecie, czy to na wystawę do Krakowa, czy do Watykanu. Na środku znajduje się dziewięć epizodów z Księgi Rodzaju. Nie wiem, czy wam wszystkie czytać. No ale w każdym razie jest to oddzielenie światła od ciemności, stworzenie gwiazd, oddzielenie ziemi od wód, stworzenie Adama i Ewy, e, grzech pierworodny i wypędzenie z raju, ofiara Noego, potop i pijany Noe. <clears throat> Tak, to ostatnie bardzo niewinne. Oczywiście jakby widzimy też wiele innych dodatkowych nagich postaci, różne sceny biblijne i dzieje narodu żydowskiego i mimo chaosu, jaki tu panuje na pierwszy rzut oka, mówię takiego chaosu artystycznego, bo jest naprawdę wiele szczegółów, no to jednak wszystko było skrzętnie zaplanowane. Myślę, że sama logistyka mogła zająć Michałowi sporo czasu, nawet Wam powiem więcej, bo planowanie i szkicowanie trwało chyba z dwa lata. No ale w tamtych czasach <laughs> aż tak się nie śpieszyli. Ciekawe, czy miał płacone od godziny. <laughs> On chyba od lat miał płacone. Wiecie, prawda jest taka, że to było dzieło życia Michała Anioła. On tam też wymyślił jakiś system rusztowania, który pozwalał mu no, nie tylko malować na leżąco, bo to jest dosyć niewygodne, ale właśnie w jakiś bardziej wygodny sposób. I to, co mi się podoba, to fakt, że on często widział jakby skończoną postać dopiero jak zszedł z tych dwudziestu jeden <laughs> metrów w dół. Ale wiecie, malowanie postaci jest mega skomplikowane, więc Michał Anioł naprawdę w rewolucyjny sposób do tego podszedł, że potrafił namalować postacie, które były ogromne i które miały realistyczne i bardzo dobrze namalowane anatomicznie ciała. To jest coś w ogóle niewiarygodnego, jakbyśmy się w ogóle nad tym zastanowili. Bo pomyślcie sobie, jak nieraz ciężko namalować na sztaludze wygodnej, na jakimś mniejszym płótnie niż <laughs> tysiąc sto metrów kwadratowych. W ogóle z Michałem to jest ym, wiele dziwnych ciekawostek. Bo e, wiecie, że ja lubię dziwne ciekawostki i nie mogłam po prostu się oprzeć, żeby Wam o tym opowiedzieć, ale Klara, moja droga art ilustratorka niewinnej sztuki, opowiadała mi, że pani przewodniczka w Watykanie powiedziała jej, że Michelangelo był brudasem, że jego uczniowie po robocie zdejmowali mu buty z brudem i ze skórą. Jakby fuj, wiem, ale chciałam Wam o tym powiedzieć. Ale to nie jest wszystko. Podobno uwielbiał jeść cebulę. Nie wiem, czy miał jakieś polskie korzenie.
Ale no bardzo brzydko pachniał. A to wszystko zapijał wielką ilością wina, więc jakby w tym ciepłym klimacie to na pewno było, <laughs> to była wybuchowa po prostu mieszanka. Także no Michał Anioł chyba e, nie lubili ludzie tak bardzo przy nim przebywać. Też tutaj e, pewnie będziecie ciekawi, ale ja nie wiem, czy to było wino mszalne. Do takich <laughs> informacji nie dotarłam, ale powiem Wam, że kiedyś oglądałam test win mszalnych i wszystkie są słodkie. Bardzo słodkie, wręcz jak Porto. Ja jednak preferuję wytrawne. Dobra, <laughs> dobra, koniec tych jakże merytorycznych ciekawostek. To żenujące. Jakby tak to wszystko posegregować, te malowidła, to najpierw opowiada historię stworzenia niebios i ziemi, potem stworzenie Adama i Ewy, no i wygnanie z raju. A dalej widzimy historię Noego i Wielkiego Potopu. Ale wydaje mi się, że są dwa jakby najbardziej podziwiane freski. Jeden z nich to jest stworzenie Adama, ten ze stykającymi się paluszkami, prawie stykającymi się. I tu też jest dygresja, bo podobno jakby Adam wyprostował palec, to by dotknął Boga. No ale tego nie zrobił, przynajmniej nie na fresku. I widzimy Adama leżącego i jakby wyciągającego rękę do Boga Ojca. I to jest ciekawe, bo wydaje mi się, że nigdy wcześniej Bóg nie był przedstawiony jakby w taki sposób. Tutaj ewidentnie wszyscy są pięknie wyrzeźbieni. Są tacy męscy, no piękno idealne. I Bóg obejmuje ręką kobietę, którą prawdopodobnie jest Ewa, która jeszcze czeka na stworzenie. Wiecie, no kobiety zawsze muszą <laughs> chwilkę poczekać w kolejce. No i Bóg jest pełen energii, ma siwą brodę, a ona może symbolizować mądrość. No i jakby Adam, pierwszy człowiek, powoli podnosi się i dopiero budzi do życia. I jakby to otoczenie, to miejsce, w którym Adam się znajduje, na którym on leży, wygląda, jakby jeszcze nic się nie zaczęło. Jakby był to początek wszystkiego. Wygnanie z raju, Kain i Abel, epidemię czarnej śmierci, wojny światowe, powstanie influencerów. To wszystko może wydarzyć się kiedyś, w odległej przyszłości, no bo tak naprawdę wybór, co się wydarzy, a co nie, należy do Adama i do Ewy. No, a tam Ewa, wiecie, nieśmiało zerka zza Bożego ramienia, bo jeszcze nie wie, co ją czeka i że to ona skusi Adama, by zerwał to jabłko i zgrzeszył. Są też oczywiście różne teorie mówiące o tym, że tło, na którym jest Bóg, przypomina kobiecą macicę albo mózg. No i co do tej macicy, to tutaj chodzi o to, że Adam ma pępek. A przecież został stworzony przez Boga, więc go nie powinien mieć, prawda? Bo nie był połączony w macicy z pępowiną.
Więc to jest pierwsza rzecz. A co do tej drugiej teorii z mózgiem, no to jest bardziej skomplikowana. To jest niby dokładny plan ludzkiego mózgu. Pytanie tylko, skąd w tamtych czasach mieli mieć wiedzę, jak taki mózg wygląda i to z taką dokładnością. No ale z drugiej strony przecież dobrze wiemy, że Michał Anioł często bywał na sekcjach zwłok, zazwyczaj chyba nielegalnie, żeby no dotrzeć i jakby dobrze poznać ludzkie ciało. Wielu artystów jeszcze przez lata w ogóle to praktykowało, no bo anatomia jest jednak podstawą i rzeźby, i malarstwa. I Michał Anioł w pewnym momencie robił to wraz z lekarzami w Rzymie, więc pełna profeska. I mam też cytat na dowód, że tak się działo. Dokonywał teraz wielokroć sekcji zwłok, aby poznać zasady anatomii, dzięki czemu zyskał tę doskonałość rysunku, jaką się później odznaczał. No ale wracając, bo tu mam ciekawą ciekawostkę, wiadomo, że Michał Anioł studiował anatomię ludzką jak szalony, ale były plotki. Oskarżano nawet go o morderstwo, że on dzięki temu morderstwu chciał podobno poznać proces umierania. No ale nie ma na to dowodów, szkoda, bo e, byłby <laughs> ciekawy temat na kolejny podcast. No, ale teraz o tym jeszcze mózgu, bo jakkolwiek na pierwszy rzut oka brzmi to nieprawdopodobnie, no to jest zaskakująco dobrze uargumentowane, bo był taki pan Frank Meshberger i on odszukał słowa, którymi Michał Anioł w swoich poematach, w swoich dziennikach daje wyraz przekonaniu, że tchnienie Bożego geniuszu zawarło się właśnie w ludzkim mózgu. Ja w jakimś odcinku opowiadałam Wam o tych notatkach Michała Anioła, bo to jest bardzo ciekawe zagadnienie. Ja wiem, że one w ogóle były namiętnie niszczone, żeby ludzie się nie dowiedzieli o myślach Michała Anioła. Tam też często były jakieś niewybredne ciekawostki z jego życia. I co prawda ja czytałam naukowe artykuły na ten temat, ale jak chcecie się zagłębić w akademickie teksty i ciekawostki właśnie o tym mózgu i tej teorii, to musicie jednak zrobić to na własną rękę, bo ja nie mam wiedzy, a wydaje mi się, że e, warto czasami Wam chociaż wspomnieć, że coś takiego było, żebyście mogli sobie e, sami poczytać, jeżeli macie ochotę, bo to naprawdę jest skomplikowane, a ten podcast ma być, wiecie, przyjemny do słuchania, więc tak po prostu w gwoli ciekawostki opowiadam Wam o tych Michaelowych teoriach. Ale dobra, no bo jeszcze z tej piętnastej strony, co musiałoby skłonić go do umieszczenia na fresku akurat tego organu, w sensie mózgu? I tu mi się bardziej podoba, bo pytanie brzmi, czy to wyraz specyfiki tamtych czasów, wiecie, jakby ukłon ku rozwijającej skrzydła nauce, symbol wiedzy i poznania, a może kryje się za tym zupełnie inny przekaz? Istnieje teoria, że Bóg został umieszczony w mózgu jako sugestia, że on powstał, czy też istnieje tylko w ludzkich umysłach. I jest wiele, wiele teorii mówiących o tym, że Michał Anioł nie był Wierzący jakoś bardzo. <laughs> Więc jakby oczywiście mógł to być zbieg okoliczności, że to tylko ma kształt mózgu i ktoś, wiecie, interpretuje nader to wszystko. No bo jest coś takiego, że człowiek nieświadomie, znając jakieś kształty, które są zakodowane w naturze, umieszcza je po prostu, wiecie, przypadkowo w różnych miejscach. To trochę tak jak z piosenką, że ktoś tworzy jakąś muzykę, a okazuje się, że już coś podobnego powstało, on nigdy wcześniej czegoś takiego nie słyszał. Dobrze, to teraz chyba najbardziej znany fresk, czyli Sąd Ostateczny. Mówi się też, że jest to największe dzieło, które zostało stworzone przez jednego artystę, co zajęło um, Michałowi Aniołowi chyba siedem lat stworzenie um, Sądu Ostatecznego. Z tego, co czytałam, to jest około czterystu pięćdziesięciu sesji malarskich. Miał rozmach. To trzeba e, przyznać. Oczywiście najważniejszy na nim jest Chrystus, który mocno odbiega od wcześniej przedstawianego portretu Boga. Tak jak Wam wspominałam, bardzo przypomina rzeźby, jakie tworzył Michał Anioł, jak na przykład Apollin. Ma sześciopak, nie ma brody, jest rozgniewany, bardzo ekspresyjny. No i trochę to wszystko przypomina scenę Zeusa, który strącił piorunem Faetona. Jest też Matka Boska, która jest w ciąży, co może sugerować no, tworzenie jakby kolejnych nowych wiernych. Są też męczennicy, którzy trzymają symbole, które zadały im ból. To jest bardzo ciekawe, bo na przykład jest Wawrzyniec, on trzyma ruszt, na którym był opiekany. Jest też Bartłomiej, który trzyma nóż i własną skórę. To jest bardzo popularne, na pewno to kojarzycie, bo jakby te, tych dwóch męczenników, tych kilku męczenników było bardzo blokowanych w późniejszych czasach. Jakiś papież chciał zamalować ich, bo to było zbyt kontrowersyjne, że oni tam byli obdzierani ze skóry albo pieczeni na ruszcie, czy tam opiekani, opalani. Ale na szczęście do tego nie doszło. Za to podobno na tej skórze, którą trzyma, twarz przedstawia autoportret samego no, Michelangelo. I tutaj też są ciekawostki, bo jedna po prostu mówi o tym, że jest to swego rodzaju no, podpis Michaela, ale inna mówi o tym, że Michał Anioł wolał być obdarty ze skóry niż tworzyć te freski na zlecenie kościoła. Zawsze Wam takie wplatam, bo to jest mega ciekawe patrzeć jakby na ten świat z różnych perspektyw. No i na pewno to się szybciej zapamięta niż te wszystkie nazwiska papieży. Widzicie, tu jest mega dużo symboliki. Na pewno ktoś, kto zajmuje się teologią albo jest mocno wierzący, dostrzeże ich więcej. Więc jak coś wiecie, to proszę mi zostawić w komentarzu jakąś wiadomość albo napisać do mnie, bo to jest mega fascynujący temat.
Ale jest też dużo zagwozdek, wiecie, jakichś detali, wiele teorii. Ktoś mi opowiadał, że gdzieś we freskach jest nawet dwóch całujących się mężczyzn. Zresztą też była taka legenda mówiąca o tym, że Michał Anioł miał romans z jakimś papieżem. Wiecie, żeby zagłębić się w każdy kawałek tych malowideł, to trzeba to studiować nawet latami. A ja chcę Wam tak ogólnie opowiedzieć, żeby Was podjudzić jakby do zgłębienia tematu, ale też żeby jakby przyjemniej Wam się to oglądało, jak już będziecie widzieć na żywo, czy to właśnie w kaplicy imersyjnej, czy w tej prawdziwej. Bo Sąd Ostateczny miał premierę w tysiąc pięćset czterdziestym pierwszym roku, w Dzień Wszystkich Świętych. I poeta Pietro Aretino napisał do Michała Anioła właśnie po tej premierze list. Cytuję. Gdy ujrzałem w tym sądzie tak wielkie nagromadzenie trwogi, zrozumiałem, żeś ty sam to przeżywał i oczy moje napełniły się łzami. Ale wiecie, jakby jest to monumentalne i robi wrażenie, ale przecież jest to fresk tworzony dla kościoła, a tam wszędzie same golasy, więc wywołało to niemałe kontrowersje w dniu premiery. Takie nieprzyzwoitości? No kto to widział? <laughs> Więc w tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku papież Pius czwarty rozkazał, żeby odziać nagich rozpustników. No i tym zajął się drogi Daniel da Volterra i myślę, że jest nam znany z jakiegoś niewinnego podcastu, bo to jest ten artysta, który otrzymał ksywę Majtkarz. <laughs> Ponieważ musiał wszystkim nagim postaciom domalować przepaski na tych, no, takich newralgicznych miejscach. Na szczęście domalowane przez niego elementy, y, odzieży, bielizny usunięto pod koniec dwudziestego wieku, mm, bo oni też zaczęli renowację fresku. Zresztą też czytałam, że go odnowiono, bo przez te jakby wszystkie lata, no jednak zdążył się ubrudzić przez ilość ludzi i te świece, które zostawiały sadzę na suficie, więc podobno ludzie po renowacji w tym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym którymś roku byli zszokowani, że na pewno Michał Anioł nie użyłby takich soczystych kolorów. Co jest nieprawdą, tylko oni się po prostu przyzwyczaili, no dosłownie do takich przydymionych barw. I sam sąd ostateczny ma ponad czterysta postaci. Jest taki ładny cytat Johanna Wolfganga von Goethego, którego na pewno dobrze kojarzycie. I on napisał tak. Kto nie widział Kaplicy Sykstyńskiej, ten nie może mieć pojęcia, do czego zdolny jest tylko jeden człowiek. Michał Anioł. Bardzo mi się podoba. I wiecie co? Ciekawym jest fakt, że teraz zwiedzanie Kaplicy Sykstyńskiej to jest no niezły wyczyn, bo dziennie odwiedza ją dwadzieścia tysięcy ludzi. Wyobrażacie sobie te tłumy? Dlatego też postanowiłam jakby przyjąć taką współpracę, bo wydaje mi się mega ciekawą opcją, żeby zobaczyć Kaplicę Sykstyńską też w Polsce.
No jakby fascynujący jest ten rozwój e, technologii. Oczywiście tutaj e, fajnie się wybrać e, też do Watykanu. No ja nie będę ukrywała, że jak będę w Rzymie, to w końcu pojadę zobaczyć na żywo. No ale w każdym razie jest to opcja, jeżeli e, spędzamy wakacje w Polsce, żeby przenieść się na chwilę do słonecznych Włoch i do <laughs> Watykanu. I powiem Wam tak, że podcast wychodzi kilka dni przed premierą, bo dwudziestego siódmego maja jest otwarcie tej wystawy w Krakowie, ale ona trwa do września, także spokojnie. I jeżeli macie ochotę, no to ja Was bardzo zapraszam na tę wystawę, ale ja dostałam też od nich kilka złotych biletów do rozdania na Instagramie, także wpadajcie, bo no aż szkoda nie skorzystać, skoro mam do oddania bilety. No, kto nie lubi wygrywać różnych fajnych rzeczy. I tak jak mówiłam, wystawa trwa do września. Zresztą wszystkie informacje macie na ich stronie. Ja też to podlinkuję, jakbyście chcieli się zagłębić. Ale jeszcze chcę Wam powiedzieć kilka rzeczy. No bo jakby są tam trzy sale. No i jedna to jest Kaplica Sykstyńska, ogromna, no w wersji imersyjnej, no ale czujemy się pewnie jak w takiej prawdziwej. I to, co ciekawe, to wszystko powstawało we współpracy z pracownikami z Watykanu, specjalistami, że tak powiem. To nie jest takie, wiecie, po łebkach zrobione, tylko tam jest po prostu esencja i sami pasjonaci, no. Myślę, że też niewinni jak my. E, jakby w kolejnej sali jest też reprodukcja Dawida i Piety, o tym Wam mówiłam, więc można sobie przyjrzeć się z bliska tym rzeźbom, no bo jakby Michał Anioł był genialnym rzeźbiarzem, no i też genialnym malarzem, jak to udowodnił. I jest też trzecia sala, która jest salą kinową, w której pokazują nam detale z bliska niektórych malowideł. I to jest dla mnie najbardziej fascynujące, żeby zobaczyć to wszystko z bliska, no bo jednak w internecie nie ma aż takich zbliżeń, a tutaj będzie wszystko dokładnie wyjaśnione. Wiecie, no dla takich dewiantów sztuki jak my to jest idealna w ogóle opcja. I ja, moi drodzy, już prasuję garsonkę, biorę sobie szumowską pod rękę, tudzież pod pachę i też się wybierzemy, żeby zobaczyć na żywo tę wystawę. Nie wiem, czy w dzień premiery, bo ja muszę skończyć książkę do końca maja, ale na pewno zawitamy do Krakowa. Także Szumcia, szykuj się, moja droga, proszę Cię bardzo, bo to wiesz, mało czasu na <laughs> wyprasowanie tej garsonki. No i dobra, i ja teraz już kończąc ten podcast jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie o takich przedsięwzięciach, bo ja nigdy nie słyszałam o tym, żeby ktoś przeniósł prawie jeden do jednego jakiś zabytek. Dla mnie jest to ciekawą ciekawostką do sprawdzenia, do odczuwania. I ja, moi drodzy organizatorzy, mam taką prośbę, jakbyście mogli taką momę na przykład przenieść do Polski. <laughs> Imersyjnie oczywiście, ja to bym bywała tam Um, notorycznie, no.
I jestem też ciekawa, czy Wy w ogóle byliście na wystawach imersyjnych, czy słyszeliście o tej Kaplicy Sykstyńskiej w Polsce, czy chcecie się wybrać? No bo dla mnie to jest właśnie takie połączenie technologii ze sztuką, ale w taki fajny sposób, bo tu jest jeden do jednego, nie? Tutaj nie jest rzucone po prostu jakieś słoneczniki na ścianę, tylko faktycznie wchodzicie do Kaplicy Sykstyńskiej. Także, moi drodzy, wznoszę cheersik za naszego drogiego Michała Anioła, naszego drogiego rozpustnika, no, który w rewolucyjny sposób zagwarantował nam takie doznania z jego sztuką. Dla mnie to jest nie do pomyślenia, żeby tworzyć przez tak długi czas takie ogromne dzieło, to w ogóle samo rozplanowanie, ja bym nie była w stanie. Dla mnie jest nieraz ciężko e, ogarnąć jeden obraz z własną postacią, <laughs> a co dopiero na przykład czterysta postaci świętych. Ale też jest to fajne, bo zastanawiam się, czy on na przykład korzystał z jakichś źródeł, z jakichś rycin, jak oni wyglądali, czy właśnie przedstawiał ich bardziej e, tak, jak widział, że jego modelami na przykład byli jego asystenci albo jacyś piękni chłopcy, no bo tam zazwyczaj e, wszyscy są właśnie idealni. No, to wszystko jest mega ciekawe. Ja myślę, że to jest temat również niewyczerpalny, też dla jakichś dewiantów sztuki, którzy e, uwielbiają takie tematy. No. I mam nadzieję, że podobał Wam się taki podcast. Ja dziękuję jak zwykle Wam, moi drodzy słuchacze. E, dziękuję moim patronkom, moim patronom. Za Was też wznoszę cheersik. Dziękuję też naszemu dzisiejszemu sponsorowi. Oby więcej takich niebanalnych inicjatyw w Polsce. No i co? Słyszymy się już w następny czwartek. Także miłego i pa! Ej, trochę ten dźwięk brzmi jak w kościele, nie? Więc jest taki klimat tutaj e, mocno duchowny, palą się w tle świece, także... <laughs>